Yeah, yeah, alright. And all that I know is taking it slow is something I'm
Bitwa standardowa, Overlord. I co? Lecimy sobie tym razem na czwartym poziomie, na Matildzie. Jodaster grać bohaterem. Jak widzimy, chyba lubi grać tym czołgiem, skoro ma kamuflaż dodany. Taki pstrokaty, świeci się jak nie powiem co. No nic, w każdym bądź razie zdecydował się pojechać tutaj na tą półkę na cztery... Na linię cztery, tak? Zobaczymy, czy mu to wyjdzie na dobre. Pierwsze strzały już, już za nami właściwie, tylko jeden, jeden póki co wszedł. Jak widzicie, to jest moc Matildy na czwartych poziomach, jak ją rzuci w topie, tak? Dosłownie strzela jak opętany. No tutaj nie było innego wyjścia, jak wyjechać sobie na ten czołg i go z boku ostrzelać. Już ma tutaj Jodaster trzy fragi. Troszkę niepotrzebnie chyba po co celuje na autocelowaniu. Celował, bo to tylko przez to ma pudła.
Widzicie, tutaj za, za, y, bił w jeden czołg, a już się patrzył, w który, który kolejny by był jego. No kolego, musisz bardziej skupić. Tutaj chyba na pięć strzałów jeden wszedł, także to jest dla mnie troszkę przykład klasycznej magii Wota lub niecelności tego kolegi. Jak widzicie, mija trzy, powoli kończy się czwarta minuta bitwy, a już mam, a kolega tutaj specjalista zrobił. No niestety to, to działo jeszcze chyba wymaga wiele do życzenia w tym momencie. Dodam też, że kolega tutaj je, jeździ na ciastku i herbacie, taki tam, takie tam, jak to się mówi, dopalacze wotowskie. dwanaście dziewięć, ósmy frag. Yy, jedzie chyba zdecydowanie po więcej, gdyby tylko szybciej mógł jechać, tak? Taka mała, powolna ciężarówka. Nie wiem, czemu strzela na, na przypał, mógł sobie poczekać. trzynaście dziesięć, dziesiąty frag, dziewiąty frag, przepraszam. Ale zbliża się na to, że będzie trzy, dziesiąty frag. Także tak, mamy dziesiąty frag. Czy uda się zrobić jedenasty? Chyba nie, chyba ktoś mu go sprzątnie, bo za wolny tutaj kolega jest. A jednak udało się. piętnaście dziesięć, jedenaście fragów Matyldy. Tutaj podziękowania oczywiście od drużyny.
Sam art, autor nazwał tą bitwę Matilda kontra bot Quick Baby, więc w sumie poniekąd tak było. Medali, które mógł otrzymać, to duży, yy, duży, nie duży kaliber, tak, duży kaliber i specjalista. Oczywiście mistrzowska klasa za tą bitwę. No i takie pomniejsze, mniejsze odznaczenia ciekawszych. No nie wiem, z ciekawszych moje ulubione to jest Ręka Boga, której niestety tutaj nie ma. Więc wynik drużynowy dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć zadanych obrażeń, jedenaście fragów, tysiąc sześćset dwadzieścia trzy bazowego expa. Jest to najlepszy wynik w bitwie. Nie tylko w drużynie, ale też i w całej bitwie. Więc rzeczywiście przeciwnicy to... Przeciwnicy, tak jak i w sumie jego y, teammateci z drużyny, to tak istne boty. siedemdziesiąt cztery oddane strzały, czterdzieści siedem tylko trafiło w cel, dwadzieścia jeden tysięcy zarobił kolega z kontem premium, mimo tego, że tam troszkę golda poleciało. Bardzo szybka bitwa, więc jeśli ktoś uważa, że w tej grze nie ma botów, to tak są i to jest tego przykład. No i co tu dodać? Nic dodać, nic ująć. Przejechał się jak nich, jak y, dzika kura w agreście, czy dziki dzik.
Yeah, yeah, alright. And all that I know is taking it slow is something I don't. I jump.